Siemano widzowie, z tej strony ja, VSzynka X dziewięć. W dzisiejszym odcinku gramy w Stumble Guysa moim nowym specjalnym skinem, czyli Dynamitronem, którego zrobiłem przed chwilą. Tak, widzowie, to jest Dynamitron. Dobra, lecimy. Ale walą tego typa. Co jest? Dobra. Ja jeszcze nie ponownego nowego do nagrywania. No to.
Tu masz dresik swój.
Dobra widzowie, lecimy z powrotem. Ja musiałem odpaść i nie nagrałem tego, ponieważ były takie podwójne klocki, które nawet lubię. O, najpierw ci schodziłem. No, nope, no. No, gdzie to mam super techniki, blok do waszania. Dobra, na S jak zwykle widzowie, na S to nie będzie tej aplikacji, wolno, bo widzę nagrywać. Jestem w sumie jedynym specjalnym skinem, a oprócz Firefishu, to ma być jakoś się pozbyć. Będę jedynym specjalem, bo mam już dwa specjalne skinki.
Tu są rzeczy w Mariusza.
Dobra widzowie, jestem i kurde, banana już ja mnie nie uderzył. Uderzyłem kogoś? Nie. No prawie. Boże! Stary, przyciszę to trochę. Dobra widzowie, jesteśmy. Jak zwykle lewituję, bo co, co innego mogę robić. Jak nie dynamitronem. A myślałam, że będzie epicki albo legenda, no. Mogę jednak to nagrać. O, jak znam tego typa. Boże, stary. Nie wiem. Dobra, wchodzimy tutaj jak zwykle i paniulkę uderzamy.
Oh no. Jesteśmy sami? Nie. Bananiarzu Janu, żyjesz! No ja z wami. Oh no. Jak? Ja no nie wierzę. Dobra, widzowie, jesteśmy. Jest nami też karneciarz. No, mamy dwóch karneciarzy. Ja nie kupuję tego karnetu, ponieważ... Kurde, prawie ginął. Choć ten Firefish e, bardziej mi się podoba niż ten Dynamitron, ale Dynamitron też się bardzo cieszę, bo to mój ulubiony specjal. No, najbardziej nie lubię tego zielonego, którego ma SpongeBobek, który nie żyje na Szynkowicach niestety. Będziemy go uratować. No na razie jesteśmy na Block Dashu, wygrywamy. No i jestem... Są trzy specjalne skiny, bardziej ten mi się nie podoba bardziej. No, mi się jakoś ten nie podoba. Może te, masz ten Bobek kiedyś kupię mu karneciarza Jana. Albo bananiarza Jana. No, ja wolę grać z tym. Wiem, że każdy może do tego skina i jakiś stary jest, no ale lepiej wiedzieć, że jestem starszy i mam więcej technik od nich. Po emocje mogę mieć cheaty. Dobra, patrzcie, jak będę ładnie przenikał przez ścianę. Mówiłem. To już jest kuprzynka. Oh no. O, jaki fart. O, wolę. Jaki fart, widzowie. Jaki fart. Ale fart. Ja wolę. Ale to był fart. Nie. To save'ów już troszeczkę nie umiem. Kiedyś umiałem tam save'a zrobić, ale teraz wolę grać moim dynamitronem.
O no, do tyłu. Okej, jeszcze żyję. No, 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 no. Uff, żyję, S. Okej, kurde, nie, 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 nie. Muszę przeżyć. Nie! Ale widzowie, kończę dzisiejszy odcinek już. No, niestety kończę. A mi już film się podobał. Bo mi nawet się podobał. Da się śmierać. Zabieram, no widzowie, subskrybujcie ten kanał, bo chyba kupiłem SpongeBobkowi tą ofertę. Dziękuję widzowie, pa pa!